Siema chłopaki. Siema Daniel. Możesz środka nagrywać? W środku. Dobra, dobra. Dzięki, dzięki.
Przegrała Legionowa.
Widziałem, widziałem zero jeden. Sprawdziłem sobie. Oto witamy. Pierwszy, pierwszy mecz od porażki zaczęliśmy z S K Bretonix. To witamy Hasiok Kałuszyn kontra Szkoda Czasu. I dwudziesta pierwsza trzydzieści minęła i rozpoczynamy drugą kolejkę trzeciej Ligi Szóstek. I ależ atak będzie jeden zero, tak! To jest bramka dla Hasioka Kałuszyn. jeden do zera dla gospodarzy. Ależ fantastyczna skuteczność. I proszę Państwa, oto wymieniam skład, czyli Kuba Kaczkowski, Mateusz Pomaski i Michał Szumiata. Ten z trójką Oskar Koczyński, Tomasz Perowicz i, i czekamy na drugą bramkę. Michał Szumiata, Oskar Koczyński jest przy piłce, Mateusz Pomaski, Tomasz Perowicz, Perowicz jest przy piłce. Dośrodkowanie, aj, rozpoczęcie od bramki. Bramkarz, szkoda czasu. Oto. Ależ Szumiata ratuje drużynę Hasioka. Oskar Koczyński, Oskar Koczyński do Mateusza Pomackiego. Pomacki szuka podań. Dobrze, że to Michał Szumiaty, ale Hasiok do przodu. I po kolejną bramkę, ale nad bramką Tomasz Perowicz był bliski strzelenia drugiej bramki dla Hasioka Kałuszyn. I proszę Państwa, dziś, dzisiaj, dzisiejszy finał Mistrzostw Europy w piłce siatkowej Włochy, Polska. I ależ i bramka niestety jeden do jednego, szkoda czasu, wyrównuje jeden do jednego.
Ależ Hasiok Kałuszyn zaczyna od środka. Yy, Po golu dla gości. jeden do jednego. Hasiok Kałuszyn, szkoda czasu. Druga kolejka trzeciej ligi szóstek. Trzecia liga, no to jest trzeci poziom rozgrywkowy. Hasiok leci po zwycięstwo dzisiaj. Będzie pierwsze zwycięstwo. Oskar Koczyński. Perowicz! Perowicz walczy z obrońcami o bramkę. Perowicz. Perowicz dobrze drybluje. Dobrze drybluje. Ależ to jest najlepszy napastnik Hasioka Kałuszyn. Jeden z najlepszych napastników Hasioka Kałuszyn. A Oskar Kuczyński. Najlepszy również najlepszy napastnik Hasioka. To są najlepsi napastnicy Hasioka. Kuczyński, Perowicz. Ja teraz ja komentuję. Komentuję, ej, nie przerywać mi. Proszę nie przerywać, tylko wiesz, to jest transmisja na żywo, ale Perowicz, ale była ręka. Yy, sędzia wziął rękę. No, lepiej nie przerywać. Jest nizioł. Ależ przeciwnicy. Ależ przeciwnicy do przodu, ależ będzie, staramy się obronę, ależ i Mateusz Pomaski prawie odebrał piłkę, ależ teraz przy, przy piłce jest Oskar Kuczyński. Obecny zawodnik Dębu Wieliszew. Szansa na szkody czasu, niebezpiecznie, nie ma, na szczęście nie ma bramki dla szkody czasu. Jakub Kaczkowski zacznie od bramki. Pomaski. Wziął. Tomasz Perowicz. Tomasz Perowicz przy piłce, ależ ładnie drybluje, ależ ładne podanie Tomasza Perowicza. Osk Mateusz Pomaski. Podaje do Szumiaty Michała. Tomasz Perowicz. Tomasz Perowicz wie, o co chodzi, żeby uważać na zawodników szkody czasu, ale jedziemy po zwycięstwo dzisiaj po, trzy, po pierwsze trzy punkty w trzeciej lidze szóstek. Michał Szumiata. Mateusz Pomaski, Pomaski, Nizioł, Nizioł, ależ Pomaski, Pomaski, ależ Kuczyński, oj, było blisko.
Jakub Gaczkowski. Ładnie podaje. Mateusz Pomaski do Michała Szumiaty. Tomasz Perowicz. Mateusz Pomaski. Pomaski przy piłce. Podaje do Michała Szumiaty. Szumiata jedzie do przodu. Szumiata do Kuczyńskiego. Bardzo dobrze to zrobił Oskar Kuczyński. I nie przerywaj po raz kolejny. Pora, to Tomasz Perowicz! Aj, aj, było blisko. Było blisko celności do bramki. Jest z numerem trzecim.
Michałem, Michałem, tak jest.
Widać, widać. Ależ będzie bramka dla szkody czasu. Nie ma, na szczęście nie ma. Jest obrona Hasioka. Ale wszyscy z główki i na szczęście nie ma bramki. Po raz kolejny nie ma bramki dla szkody czasu. Ale są dorośli. Starsi dorośli gr grający w, w takim składzie. Że Tomasz Perowicz to jest utalentowany zawodnik. Wcześniej grał w, w A P jedenaście, teraz obecnie gra. A ostatnio spędził w Świtnym Drugi Nowy Dwór Mazowiecki. Teraz gra obecnie w rezerwa Sokoła Serock. Aż Michał Szumiata dobrze to robi. Mateusz Pomaski. Mateusz Pomaski, ależ Perowicz bardzo dobrze drybluje, bardzo ładnie Perowicz. Koczyński do przodu. Koczyński, Koczyński, czy będzie bramka na dwa do jednego dla Hasioka, ależ Koczyński walczy o bramkę, ależ bramka, ależ bramka, dwa do jednego. Ten z numerem trzecim.
No ale to jak się nazywa?
Jak się nazywa? Ten z numerem trzecim. Z numerem trzecim. Z numerem trzecim, jak się nazywa? Jak się nazywa z numerem trzecim? Tak.
Piotr Streja.
A. A. A, Tykowski. Okej.
Ależ jest dwa do jednego dla Hasioka Kałuszyn. Prowadzimy dwa do jednego. Prowadzimy dwa do jednego dla Hasioka, dla Kałuszyn, dla Hasioka. I mamy prowadzenie na dwa do jednego.
Cofnij, cofnij, cofnij jeszcze raz. Cofnij. Cofnij.
Ależ Oskar Koczyński będzie trzy do jednego, okazja! Oskar Koczyński, okazja! trzy do jednego! Hasiok Kałuszyn. Yy, Oskar Koczyński. Oskar Koczyński yy, strzelił trzecia bramkę dla Hasioka Kałuszyn. Mamy trzy do jednego dla gospodarzy. Petrykowski. Ależ, ależ yy, a tu jest trzeci Petrykowski. A tutaj jest Petryk, yy, numerem trzecim Petrykowski. Tu coś mi się przypomniało. Z numerem trzecim, ależ oto, ależ Perowicz, okazja, Perowicz będzie cztery do jednego! Słupek! Ale było blisko na cztery do jednego dla Hasioka Kałuszyn. Jezus Maria. Petrykowski. Petrykowski, ależ Petryk, ależ bardzo dobrze. Petrykowski, ależ ciężko podać do... Bo był, był jednak zawodnik szkody czasu. Ależ przewrócić, ale Petrykowski, ależ presuje, ależ, ale bardzo ładny pressing Kasioka Kałuszyn. Ale mamy tak trzy do jednego. Ależ bo to już Pomaski. Jest rzut auto dla szkody czasu. Aż jest rozpoczęcie od bramki. Jakub Kaczkowski.
Petrykowski. Koczyński, okazja będzie, Koczyński będzie cztery jeden. Koczyński, zablokowana piłka. Będzie rzut rożny dla K K S-u Hasiok.
Panowie, na linii piła, o!
Tomasz Perowicz. Tomasz Perowicz, zablokowane dośrodkowanie. Ależ Kasiok. Oby Hasiok utrzyma obrony, ależ Petryk nie zdążył yy, piłki odebrać.
Piotr, jak ci się plecak porwał.
Ja, trzeba nowy plecak kupić. No tutaj ma strasznie dużo rzeczy. Nie wiesz, ile jest Włochy Polska?
Prowadziliśmy w pierwszym secie.
Kto?
My.
jeden zero.
Prowadziliśmy dwadzieścia, dwadzieścia trzynaście prowadziliśmy.
A. Rozumiem. No to zaraz będziemy wiedzieć. Zaraz będziemy wiedzieć o, po meczu Hasioka o, o, o wyniku w Włochy Polska. Dzisiaj, dzisiaj jest finał Ligi, dzisiaj jest dzisiejszy finał Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziesty trzeci i Włochy Polska. Ależ szkoda czasu, ależ niebezpiecznie, brawo Petrykowski. Bardzo dobrze, dobrze, bardzo dobrze broni Hasioka.
Damian, ty bluzę zdejmij, bo na żółto gra.
Ale przyjęcie piłki. Przyjęcie piłki, ależ jest tutaj bramkarz szkody czasu. Osoby starsze grające w piłkę nożną też lubią grać w piłkę, no szóstki. Ale Mateusz Pomacki jest przy piłce. Będziemy czekać na cztery do jednego dla Hasioka Kałuszy.
Koniec?
Ależ Michał Szumiata, Szumiata, ależ zablokowane podanie po raz kolejny. Ten, ten jedna osoba, która ma koszulkę Real Madryt. Widać właśnie, ale Jakub Gaczkowski rozpocznie, kontynuuje rozpoczęcie od bramki. Mateusz Pomacki, Michał Szumiata, Tomasz Perowicz.
Ale czekamy na y, dokładny wynik. Y, czekamy na czekamy na y, dokładny, czekamy na dokładny wynik. Y, Włochy Polska. A to już Pomaski. Pomaski.
A co? Obrażasz nas?
<laughs> Jakub Kaczkowski. Kaczkowski szuka, szuka podań. Do Petrykowskiego. Petrykowski do Pomackiego. Ręka! I była ręka! Jest rzut wolny dla Hasioka Kałuszyn. Ale sędzia yy, przyznaje, że rzut wolny. I była ręka. I jak widać. I była ręka. I wykonawcą rzutu wolnego jest Tomasz Perowicz. Czy strzela bramkę, ależ ładnie to zrobił. cztery do jednego dla Hasioka Kałuszyn w trzeciej lidze szóstek. W drugiej kolejce yy, tego trzeciego poziomu rozgrywkowego Hasiok Kałuszyn podwyższa cztery do jednego szkodą czasu. Fantastyczna bramka Tomasza Perowicza, ależ bomba. Yy, najlepszego snajpera yy, K K S-u Hasiok.
Po ziemi!
Czy niebezpiecznie. I na szczęście nie ma bramki dla szkody czasu.
Cztery osoby?
A, a dokładnie ile osób oglądało? Będę czytać. Ale błąd bramkarza, jest pięć do jednego! Jest bramka dla Hasioka. Czy była ręka? Ręka była jednak. Nie ma bramki.
W rękę, w rękę dostał.
Wiem, wiem, wiem. Nie było gola. Ze względu na zagranie ręką. A bramkarz rozpoczął od bramki. Gramy dalej. Jednak nie będzie gola na pięć do jednego, ale następnym razem będzie pięć jeden. Ale coś zobaczy. Będzie pięć jeden. Ale na pewno Hasiok strzela. Szkoda czasu przed szansą. Niebezpiecznie. Brawo Michał Szumiata. Jakub Kaczkowski. Bardzo ładne podanie Kaczkowskiego. Perowicz. Ładny dribbling Perowicza, ale czy, czy Pomaski zdąży przy podać, ale Michał Szumiata. Szumiata będzie pięć jeden, ależ nie zdążył yy, dryblować. Tak jak Tomasz Perowicz.
Pomaski, ależ główką zagrał. Oby Hasiok... Oby Hasiok przyzwyczaił się do, do gry. Jak można podawać, ależ Petrykowski! Bartosz Fabisiak! Fabisiak! Aj, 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 Fabisiak, ale gramy dalej. Powinno być do przodu. I będzie obrona, będzie obrona, strzał, strzał! Niestety!
Brawo Bienio od ciebie! Brawo Jerzy, Krusek!
Niestety bramka. Tracimy bramkę i tak prowadzimy. cztery do dwóch. Jest bramka dla szkody czasu. cztery do dwóch dla Hasioka i tak prowadzimy. Bartosz Fabisiak rozpocznie od środka. Tomasz Perowicz. Lewy wahadłowy. Jest na obronie Szumiata Michał. Oskar Kuczyński. Petrykowski. Jakub Petrykowski. Kuba Petrykowski, Alszywy. Petrykowski. Petryk, ależ Petrykowski. Ależ Fabisia będzie bramka, ależ dobitka, nie, ale niestety nie będzie dobitki. Ajajajajaj. Było blisko. Tomasz Perowicz do Kuczyńskiego. Kuczyński jest przy piłce do Perowicza. Perowicz dobrze drybluje, a zablokowana piłka, ale będzie rzut z autu dla gospodarzy. Ależ Tomasz Perowicz. Tomasz Perowicz, ależ ten ser Perowicz, ależ strzał! Fabisiak, ależ powinien, powinien być mocny strzał, ale za słabo, ależ powinien być mocniejszy, ależ sk ale skosił zawodnika szkody czasu. Mamy to nagrane. I był faul. Ale de... Ależ deptał, ależ skosił. Skusił tego. Ale kosi. Będzie obrona, ależ ratuje Kuczyński. Yy, bardzo dobrze. Petrykowski do yy, Perowicza. Fabisiak! Ależ niecelnie. Bramka szkody czasu. Rozpocznie od swojej połowy, czyli od bramki.
Bardzo dobrze Hasiok z, odegrał, ale Fabisiak strzał, ale zablokowana piłka i pressing ma być i ma być pressing. Koczyński i, i jedzie do tyłu, żeby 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 mieć żeby mieć defensywę, ale się odegranie! Nie ma bramki, jest niestety bramka. Sędzia Sędzia gwizdże, że niestety bramka cztery do trzech. Trzecia bramka dla szkody czasu, niestety. Taka jest piłka. Dawaj, Hasiok, nic się nie stało. Gramy dalej. Yy, od środka zaczyna yy, Bartosz Fabisiak. Po raz kolejny. Michał Szumiata. Bartosz Fabisiak. Bartosz Fabisiak, ależ Oskar Koczyński. Do Petrykowskiego, ależ Petrykowski, ależ Fabisiak przy piłce. Petrykowski nie zdążył przyjąć tej piłki, rozpoczął bramki, bramkarz szkody czasu. O! Tylko oglądają i ten i Lew w zeszłym sezonie był doping, ale z Zoomie bilansem. I podobno był awans do trzeciej ligi szóstek. I był dobry mecz i był było wspaniałe święto awansu do trzeciej ligi szóstek. Petrykowski. Petrykowski do Michała Szumiaty. Oskar Koczyński. Koczyński strzał na, na oba bramki.
Jak miałeś taką, to już ładuj, ale w światło chodziło.
Ale szkoda, że dopingu nie ma. To by się przydało, ale jeszcze koniec pierwszej połowy spotkania. cztery do trzech prowadzimy z szkodą czasu już po przerwie.